Jednym z zadań w projekcie Ty liczysz i ja liczę było wykonanie gier liczbowych. Wasze gry są przepiękne i mam nadzieję, że waszym kolegom, jeśli wyślemy je do Czech, będą się bardzo podobać. Ja tutaj chcę pokazać, jak wygląda taka gra. To jest plansza, czyli gry będą planszowe z różnymi regułami. Za chwileczkę będziemy testować, która gra jest najfajniejsza. Pomysłów było co niemiara. Na pewno w czasie gier o tym się przekonacie. Gry są estetyczne, pięknie wykonane i naprawdę muszę Wam powiedzieć, że jestem z Was bardzo dumna. Ta gra na przykład nazywa się Szczęśliwa Piątka. Życzę Wam wielu wspaniałych wrażeń dzisiaj w dniu matematycznych gier liczbowych. 26 kwietnia 2012 roku czytamy. Dzień Gier Liczbowych, klasa druga C, Brodnica.